Wielki Tydzień to rzeczywiście wielkie dni dla wszystkich chrześcijan i katolików. To dni, w których wspominamy największe wydarzenia naszej wiary, bezpośrednio dotyczące osoby Jezusa Chrystusa, Jego ostatniej wieczerzy, śmierci, ale także i zmartwychwstania. Jest to na pewno dla nas wielkie wyzwanie, ale także zadanie, bo chodzi o to, aby głęboko przeżywać te dni, a więc aby uczestniczyć we wszystkich nabożeństwach, szczególnie w Triduum Paschalnym, także w czwartek, piątek i sobotę, tak aby w czasie tych uroczystości duchowo spotkać się z Jezusem i powrócić do tych wydarzeń, które miały miejsce przeszło 2000 lat temu w Jerozolimie i aby z tych wydarzeń, z tego, co mówił Jezus, z tego, co zrobił, aby zabrać dla swojego życia, dla siebie jak najwięcej. Mówimy o tym, że są to święta paschalne. Kiedy widzimy Jezusa zmartwychwstałego, to On niejednokrotnie przychodzi do apostołów i jest taki moment, kiedy Jezus mimo drzwi zamkniętych przyszedł do apostołów, wszedł do środka i powiedział: pokój wam. Święta paschalne to święta, które mają swoje korzenie w przejściu. Słowo pascha, Pesach znaczy przejście. Przejście z życia do śmierci, przejście z obojętności do aktywności, przejście ze smutku do radości. I to jest ten czas, kiedy powinno w nas dokonać się to przejście. Tak jak Pan Jezus przechodzi do apostołów mimo drzwi zamkniętych i mówi: pokój wam, my także powinniśmy zrobić taki wysiłek, aby przejść od tego, co nas ogranicza, co nas zniewala, co nas smuci, co nas czyni obojętnymi, przejść z tego mimo właśnie trudności, przejść do Jezusa i przyjąć ten pokój. Przyjąć ten pokój, który Jezus właśnie daje, przychodząc do apostołów mimo drzwi zamkniętych, mówi: pokój wam, nie bójcie się, ja pokonałem to wszystko i jestem z wami, jestem dla was po wszystkie dni aż do skończenia świata. Te święta są czasem ogromnej nadziei, ogromnej nadziei, której dzisiaj szczególnie potrzebujemy w tych trudnych, niespokojnych czasach, w tym kolejnym doświadczeniu cierpienia, smutku. Skończyła się fala pandemii, zaczęła się tragedia, dramat wojny na Ukrainie. To wszystkich nas dotyka. My wszyscy jesteśmy uczestnikami tych smutków, tych przeciwności, tych ograniczeń. I w tym wszystkim dobrze jest znajdywać się z nadzieją, z radością, z optymizmem. I na pewno Jezus Chrystus, który od tego stołu w wieczerniku przeszedł przez Górę Oliwną, przez ten moment decyzji: Ojcze, nie moja, ale Twoja wola niech się stanie, I kiedy potem Jezus szedł konsekwentnie, upadając, ale powstając, szedł na śmierć i potem jeszcze bardziej pokonał śmierć, pokonał grzech, pokonał szatana i zmartwychwstał, to wszystko nam pokazuje, że te przeciwności, te trudności, których my doświadczamy dzisiaj, są do przejścia. Są to dla nas okoliczności, mimo że tak po ludzku bardzo często obciążające, zasmucające, niepokojące, to są to sytuacje, stany, które możemy przejść, które mogą dla nas stać się wszystkich okazją do tego, aby mimo wszystko nie zatracić nadziei, nie zatracić na radości, nie zatracić tego pozytywnego patrzenia w przyszłość. Życzenia, które chciałbym złożyć wszystkim odbiorcom i tym, którzy słuchają tych słów, to przede wszystkim życzenia głębokiego pokoju, głębokiego pokoju w sercu, mimo niepokoju, który nas dotyka, chcę życzyć pokoju i to jest ta wartość, ta potrzeba, ten stan ducha, którego dzisiaj tak nam potrzeba i który może nas umacniać, uzdalniać do dobrego przeżywania codzienności. Tak więc ten pokój od Chrystusa zmartwychwstałego niech zagości w waszych sercach, w waszych rodzinach, szkołach, w waszych miastach, w naszym dolnośląskim regionie, na całym świecie. I niech ten pokój przemienia serca niespokojne innych ludzi, serca zakłamane, serca ograniczone, serca rozbite, serca egocentryczne, zapatrzone w siebie. Niech ten nasz pokój przemienia to, co jest złe w świecie i niech pomnaża ten pokój wszędzie. Na pewno Jezus zmartwychwstały jest tym, który przychodzi z tym orędziem, z tym przesłaniem: pokój wam. Niech ten pokój będzie z wami i w was zawsze, na zawsze. Także niech ten pokój będzie potem, po śmierci. I to jest też kolejny fantastyczny news, który dociera do nas w tych dniach Triduum Paschalnego, w tych dniach przejścia, w tych dniach radości. I na pewno zechciejmy ten czas przeżywać, nie koncentrując się tylko na tym, co zewnętrzne, na stole, na prezentach, na potrawach, na spotkaniach, ale zechciejmy przeżywać też głębiej, dostrzegając przede wszystkim tego, który jest podstawowym, najważniejszym bohaterem tych dni. A więc abyśmy dostrzegali w tych dniach Jezusa Chrystusa. Niech On nam wszystkim błogosławi. Życzę spokojnych, radosnych świąt Wielkiej Nocy. Szczęść Boże.